Dzisiaj pokażę wam moją kolekcję moich ulubionych L P S. No, to jest odcinek dla Kini L P S i dla The Best L P S. Dlatego, bo ich bardzo lubię. Więc zaczynamy ten odcinek. Pier-, pierwszym moim ulubionym jest ten właśnie spaniel. Ma dziurkę. No i słodki. Z tym moim ulubionym jest, y, awokado. Awokado ma dziurkę i jest słodka awokado. Moim następnym ulubionym, y, którego właśnie nazywałam właśnie Kinia L P S. Mi się bardzo spodobały wasze nazwy, więc ona właśnie się nazywa Kinia. Kinia ma dziurkę i jest słodkim moim ulubionym pet shopkiem. A, no i ona się nazywa właśnie, y, the best L P S. Jesteście moje najulubieńsze. No, awokado <laughs> właśnie, tak się nazywa. Następnie jest, e, Black One L P S T V, ale tak naprawdę mój kanał się tak miał nazywać, ale zrezygnowałam z tego. No właśnie to mój następny ulubiony pies. No i słodkim L P S-kiem. Następnym moim ulubionym jest ten właśnie pop, który się nazywa S-, Bella. E, bardzo go trudno zdobyć na Allegro, bardzo trudno, takiego oryginalnego. Więc no. <laughs> No jest słodki. Tym moim ulubionym jest to właśnie, sorry, ten L P S. Jest to niebieski oczek. No i chyba moje, chyba przeostatnie moje ulubione. I spadam. Wyjmę te moje ulubione i już kończymy odcinek. Właśnie moim ulubionym jest, e, ten jamnik. E, jest to Poko. Poko właśnie ma dziurkę.
Lubię.
No właśnie, ale prawie, ale ma na ręce. No i mamy Pacia, który ma pomarańczowe oczy. Sorry, tu jest Spike. No i ostatnim jest ulubiony jest Ada.
Co?
Ada ma dziurkę na ręce i jest prawdziwym pet shopem, który ma włosy.
Pip. Zaraz będzie teleportacja. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Okej, tylko zostały te pet shopy, ale wiecie dlaczego? Dlatego, że wam tego nie powiem. Musicie napisać w komentarzu dlaczego. Nie wam nie powiem, dlaczego one pozostały. Napisz tylko, napisz tylko to, co tam myślisz w głowie. The best. I tak samo L, the best L P S i tak samo właśnie Kinia L P S. Więc jak wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę i komentarz. No, e, więc, więc ten odcinek naprawdę muszę się spytać, dlaczego one pozostały, te pet shopy. To się do, napiszcie w komentarzu, ja wtedy przeczytam, czy zgadliście. Przytnę właśnie ten komentarz. Więc pakinia, pa the best.